Siema, siema, ja jestem Sowa. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zagramy partycypację. Czy jak to się tam czyta? Dobra, to zacznijmy może od Classic Deck Battle. To jeden z ulubionych moich trybów. No, mam Hoga, no. Nigdy jeszcze szczerze Hogiem nie grałem, a grałem tylko tak z 15 partycypacji, więc. A on ma lawę. Ja bym chciał też mieć lawę, ale dobra. No dobra. Czy to jest ten taki standardowy, czy taki? To jest Flying Machine. To może ściągnę ich tu wszystkich i nie wiem. Nie ma i tak lepszego wyjścia. Tylko i rozwalili mi. Ach, jest ciężko. Nie wiem właśnie, czy. Ojej, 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 ojej. Nie. Jest, się trochę zagapiłem, no. Ojeju. Jak ten Lava Hound niszczy. Co ja mogę powiedzieć, no? Niezbyt też umiem po prostu grać tym hogiem, nie? Więc. Jeszcze mam trzy spele, nie ogarniam kompletnie tego deku. Ale mi się wydaje, że trochę dużo narzekam, ale dobra. Nie wiem, nie wiem, tak może zrobię, nie wiem. No i tu chyba muszę tego egzę chronić, nie? Nie mam lepszego pomysłu. Tylko on mi znowu da tego Flying Machine'a. A tak się nie spodziewałem. Kurczę, ej, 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 ej. Świetnie zagrałem. Dobra, ojeju, to se zawaliłem. Co ja mogę tu mu zrobić? Wiem tak. Ale to nic to nie dało. Nie wiem, mi się wydaje, że po prostu on miał kontrujący deck, a może to tak, że po prostu nie umiem grać hogiem, ale nie wiem, nie wiem. <clears throat> Ajaj. Pierwszy w ogóle gram partycypację, więc może drafta sobie zagramy, nie wiem. Tutaj może bombera weźmy. Może Gianta.
Tak, może. No i tutaj oczywiście muszę Knighta wziąć, no bo nie będę dwóch Giantów brał. Nie, może nie tu szkielety, nie. A dam tak do armii. Nie wiem, czy dobrze dałem, ale zobaczcie. Inferno. Oj, oj, oj. No, to ten Giant se za dużo nie pozbija tej wieży, ale tam. Dobra, na Inferno oczywiście mam zapisy. Mamy Royal Delivery i chyba użyję właśnie Royal Delivery. No cóż. Ojej. Nie, ja to... Nie gadajcie, że ja kolejny raz przegram. Nie wiem. Mam nawet spoko, tak nie będę narzekał, nie? Ale teraz jakby może tak tu dać, nie wiem. Kurczę, bo jest problem, bo ma tego, no właśnie tego tu pana i... Ach, zawaliłem się. Dużą stratę eliksiru mam. A jestem z takich, którzy niezbyt lubią ten eliksir marnować. Bardziej oszczędzam, ale na odcinkach coś... Kurczę, nie! Nie, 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 nie. Błagam cię, Magic Archerze. Nie mam jak mu to zniszczyć. Ale czyżby zapisy mu zniszczyły tą wieżę? Może, może. No tu jest, dobra. Tylko teraz trzeba się obronić, no bo on chce mnie raczej rozwalić. Bo nie mogę... Ale zużył Inferno i to może być dla mnie okazja, ale on ma tam niezłą armię nawet. I jeszcze nie mogę sięgnąć tego. O, już mogę sięgnąć. No dobra, ważne, że nie ma tego Royal Gianta, który właśnie jest. No, powiedzmy, że mam troszkę niefarta. Dobra. Oczywiście musi dać tego Inferno, ale w sumie czego się spodziewać? Na dwa hity go bierze. Magic Archer naprawdę, on ma tak mało życia, że nie wiem. Ach. Nie, jeszcze nie, nie, nie denerwuj mnie już, Magic Archer. Dobra.
Gold Chest, czy jak to się tam nazywa, Spirit, Mortar, Legenda, Bandit, którą niezbyt lubię. Triple Draft teraz, no Watch Life, ktoś mi zagrał. A tu, nie, bo to się gra na levela, a ja w levelach, nie, jak ja będę grał levelami, to ja tego nie wygram, to jest pewne. A więc robimy tak, że ja się z wami widzę za chwilę i poczekamy, aż się da tryb, na którym wszystko jest na dziewiątym. To ja się z wami żegnam na chwilę. To ja ponownie i już skończył walkę, więc w Classic Deck Battle jedziemy i mam balona, co chyba jest dobrze, nie? On ma tego hoga nieszczęsnego. Nie wiem, a źle zagrałem. O, stresik, stresik. No ale dobra. Jedzie mu tam kontra, nie wiem. Aha. Że nie wiem też zbytnio, jak się gra balonem, chociaż grałem niby w deku z Lava Houndem balonem, nie, ale to nie to samo, to nie to samo. Od razu wam mówię, to nie to samo. Chyba powinienem tam dać Ice Golema akurat, ale tam. Dobra. I to tyle, po prostu tam rzucić balona? No dobra. Myślałem, że się typek wybroni, ale chyba też niezbyt umie grać hogiem, tak jak ja. No ale dobra. To może nie wiem, muszketera nie będę marnował, może Ice Golema rzucę. No dobra, nie no. Nie, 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 nie. Jaki fart. Ale ja mam farta dzisiaj. Dobra, nie, no, ja no już się poddał, nie? No, ale co? Ja kompletnie nie ogarniam typa, bo rzucił mi roketa praktycznie na nic, to ja już nie wiem, czy on się poddał, czy nie. Ale dobra, pomyślałem sobie, że się poddał, no więc ten, ale nie ogarniam typa, nie ogarniam typa. Dobra. <clears throat> No nie jest zbyt dobrze, szczerze to powiem.
Ten Lumberjack mi bardzo uprzykrza życie, bo ja strasznie nie lubię Lumberjacka. Ale czekajcie, jakby teraz to dać takiego Lumberjacka. Lumberjacka, tak zwanego. Ej, nie no, typu. Ja, widzicie, on się ewidentnie poddał. Ale jednak, a nagle zaczął grać. Ale dobra. Nie wierzę. Dobra, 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 co tu robić, co tu robić? Dobra, tutaj tak. I tutaj, nie no. Będzie roketował skubaniec. Dobra, Lumberjack sobie poradzi. A tymczasem nie zdążę go pojechać na 3, no więc słabo. Ale, albo, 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 albo. No już nie zdążę, no bo nie tornado, albo. O! Fajnie. No to za dzień mogę już zagrać Final Battle, ale tego nie zrobię i raczej tego nie zrobię, nie jestem pewien. I widzimy się chyba pojutrze i wtedy będę grał Final Battle. A ja się z wami żegnam. Może jeszcze arenka na koniec. Nie zaszkodzi. Dobra. 11 level, nie wiem, jakie ma levele. Ja za chwilę będę miał Lava Hounda na 12, więc liczę, że może coś to da, nie wiem, ale przede wszystkim muszę ulepszyć o, 10, no to raczej powinienem to wygrać, bo gościu, no niestety, no, tak się dzieje. Nie wiem, dać tego level? Nie wiem, jeszcze nie daję może. Się będę bronił. Ej, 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 co? Ja jestem w szoku. Od tylu praktycznie miesięcy nigdy nie spotkałem, żeby ktoś grał Walkirią. Ten deck już tak wyszedł z mody, ale jednak typo nim gra i mnie strasznie zaskoczył. Muszę to powiedzieć, ale ma, myślę, chyba ma stratę 5 eliksiru według moich obliczeń, ale moje obliczenia się często mylą, więc wiecie, ale nie spodziewałem się po prostu. Nie wiem, co po prostu powiedzieć. Na pewno tak już praktycznie nikt nie gra tym deckiem. A tu miał polecić Miner akurat. No mam trochę zbagowane. Nie no, no po prostu się pomyliłem. No ale dobra, wieża za wieżę. Tutaj na szczęście zużył sobie Walkirię, więc będę mógł. Oj, Elite Barbariany, a tu mi... Jestem bardzo szczęśliwy, bo mi nie będziesz Elite Barbarianami kontrolował.
Dobra, nie wiem. Nie wiem, ma stratę eliksiru? Nie wiem, nie wiem. Ale tam mu oklepią trochę. I może już go na 3 pojadę, nie wiem. Kurczę, kurczę, nie, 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 nie. A mogę to szczerze puścić. Raz by tylko uderzyła ta mini peka, ale trudno. Jeszcze raz się boję. Boję się naprawdę, czy on mi da te elit. No i dał. Dobra, Walkiria leży i Goblin Hut powinien się Co? Dobra, to już mnie rozwaliło. Nie wiem, czy on żyje 3 lata temu. Może nie no, to było 2 lata temu, kiedy tym dekiem prawie wszyscy grali. Ja nie wiem, o co typowi chodzi, że ja nie wiem, jak on w ogóle te pucharki wbił. No mi będzie frizować jeszcze, no. Kompletnie nie wiem. Dobra, może zrobiłem taki 15-minutowy. Trochę po 15 minutach. Dobra, 11 level. Ja mam dzisiaj farta na odcinku. No ale no to chyba nie mam dziś farta jednak, ale dobra, dobra, jest dobrze. Ma gościu chyba tak 3, nie, 2 eliksiru ma stratę. Teraz pewnie pojedzie z jakąś szybką kontrą. Wiedziałem. Która mu nie wyjdzie. Czy da freeza tak jak ten, tamten. Nie no, dobra. Nie jest aż tak dziwny. I co teraz? Dawać minera, nie dawać, czy zbierać? No czekam na jego ruch. Ach, baby dragonek. No nie no. Wiedziałem, trzeba było poczekać na jego ruch, to bym dał tego minera na princeskę. Cały ja. Może tak jakoś... Nie, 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 nie. Co ja robię, co ja robię, co ja robię? Błagam. Chociaż żeby 2000 było. No i nie ma 2000. Ojojoj, no to już... Jezu, co za typu. Ma stratę eliksiru? Nie no, w sensie jest może porówno eliksiru, ale on dając tego Rocketa stracił trochę eliksiru. Więc ja tam nie wiem. Jak dawać tego Flying Machina, to nie zdąży się zorientować goście, nie kumaty jakiś. Dobra, raz się żyje. Ach. Ale...
No i cały balon. No i chyba uderzy, błagam, błagam. Tak, nie uderzył. No to jest sukces, moi drodzy. No ale tam nie był zbytnio sukces jakiś. Dobra, dobra. Teraz się bronić, nie wiem. No a schodzi na jedno. No. Co ja mam powiedzieć? Co ja mam powiedzieć? No se eliksir marnuję, no dobra, ja ci to puszczę, gościu, spokojnie. Masz tą wieżę, ja sobie pojadę na kolejną. Nie wiem, czy teraz dobrze zrobiłem, naprawdę nie wiem, ale no też, no w sensie gościu, wiem jedno, że gościu niezbyt ogarnia tą grę, więc ta gra to nie do jego typu. A tu jakby trafił w tego Mega Miniona, to by dobrze zrobił. Muszę mu zwrócić szacunek. Ale dobra. O, już pozamiatane. Nie wiem, czy nagrywać dalej, bo mi dobrze idzie na tej arenie, ale nie wiem, też nie chcę, żeby ten odcinek trwał za długo. Napiszcie w komentarzu, ja już będę kończył, napiszcie w komentarzu, czy wolicie właśnie odcinki po 10 minut, czy tak po 15, czy tak może po 20. Jakiś czas taki. Dobra, a ja spróbuję, postaram się teraz wbić 5000, zapauzuję, postaram się wbić 5000, jak mi się uda, to oczywiście włączę. Ej, dobra, dobra, sorry, że włączam, ale ogólnie zauważyłem typa, ten typ gra Hogiem i Hogsami, więc to może być dosyć ciekawa walka, więc pomyślałem, że chcecie oglądać. Bardzo przepraszam, no ale wiecie. Jednak naprawdę typo gra Hogiem i Hogsami i mi zrobili taką kontrę. A ja akurat nie mogłem dać lawy, bo to by było dosyć beznadziejne, no więc niestety nie wykorzystałem takiej dużej straty eliksiru. Ale o 1000. Dobra, teraz daję tylko hoksy, ale trafiam na dziwnych graczy na odcinkach. Czy to Hacker, czy to w poprzednim odcinku, czy to Elite Barbarian, po prostu Elite Barbarian Valkyrie, ale ten Freeze już mnie kompletnie zdziwił. Czy teraz właśnie pewnie dołoży do tej Valkyrie Hoga, a z tyłu. No nie wiem. Jak tam woli. Chyba z tyłu było lepsze, ale dla mnie. Szczerze, więc ja się tam cieszę. Ach, a może się smucę?
Nie wiem, wiem, że gra słabo, ale niestety ze mną wygrywa levelami, no. A, dobra, spanikowałem trochę. Albo? Nie. To nie było najgorsze, no. Chociaż Flying Machine przeżyje. Ale smoczka już zauważyła wieżę, więc ze smoczkiem to ciężko będzie, ale dobra. Też co tu się dzieje? I za chwilę wam pokażę jego deck. Za chwilę wam, już go zniszczyłem, wam pokażę jego deck, naprawdę. Co za psychol. Widzicie jego deck? Hoxy, Elite Barbariany. Hoxy, Hog, Elite Barbariany. Jak on wbił te pucharki, to ja nie wiem. Dobra, wracając jeszcze dwie walki, trzymajcie za mnie kciuki. Chciałem tylko powiedzieć, że kolejna walka wygrana i za chwilę wbijemy 5000. Pokażę wam oczywiście deck przeciwnika. I tutaj macie taki deck. Myślę, że w miarę normalny, natomiast ten bowler trochę dziwny. No i ten freeze oczywiście. Ale no to przyzwoity, powiedzmy. Ostatnia walka, trzymajcie kciuki. Otóż nie udało mi się wbić. Ale myślę, że mi dobrze poszło. Na następnym odcinku też sobie dokończymy może te dwie, bo tylko dwie arenki zostały do wbicia 1000 w niedzielę. Może dokończymy po prostu to. Ja się z wami żegnam. Dajcie suba, dajcie lajka, napiszcie właśnie w komentarzu, jaki odcinek wolicie, czy taki właśnie dłuższy jak dzisiaj, czy taki 10-5 minutowy, czy też 15. Ja się z wami żegnam. Dobra.